Chcesz mówić jak Brytyjczyk? Oglądaj dzisiejszy odcinek. Zapraszam serdecznie. Witam serdecznie. Ja mam na imię Tomek, a to jest mój kanał Wsypy Brytyjskie. Jeden z moich poprzednich odcinków miał tytuł Tego nie nauczą w szkole, ponieważ to jest poniekąd jeden z celów, dla którego założyłem ten kanał. Chciałbym Ci pokazać, drogi widzu, ten język angielski, ale nie ten ze szkoły, tak jak zresztą to ująłem w tytule, natomiast ten język codzienny, którym posługują się Londyńczycy. Ja zakładam, że ten szkolny język to i tak znasz już w miarę dobrze, a jak zapewne wiesz, język szkolny i codzienny to niekiedy dwie zupełnie różne rzeczy, o czym zresztą mówię w wyżej wymienionym klipie, jakby co, link jest w opisie. Dziś przedstawię Ci kilka podstawowych słówek, które musisz koniecznie znać, aby mówić tak jak rodowity Brytyjczyk. Gotowi? Zaczynamy! Zapewne pamiętasz ze szkoły, że na podziękowanie mówi się thank you, ewentualnie jego prostsza wersja, czyli thanks. A czy wiesz, że jest również słówko inne, które oznacza dziękuję, ewentualnie dzięki, ale można go również używać przy toastach i w kilku innych sytuacjach? Mam na myśli słówko cheers, które pochodzi od słówka cheerio, a to z kolei pochodzi od starofrancuskiego chiare, jeśli dobrze wymawiam, co znaczy tyle co twarz, wyraz twarzy, ale także dobry nastrój. Słówko cheers usłyszymy bardzo często w brytyjskich pubach i to zarówno w sytuacji, kiedy ktoś ma ochotę właśnie wznieść toast, jak również w sytuacji, kiedy zwyczajnie chcesz podziękować kelnerowi za to, że przyniósł ci drinka. Ale można też bez problemu powiedzieć cheers bruv na pożegnanie komuś, kogo się bardzo dobrze zna, znajomemu, przyjacielowi i tak dalej. I wcale nikt się nie obrazi. A czy ty znasz słówko cheers? Ewentualnie, jeśli mieszkasz w kraju anglojęzycznym, to czy go używasz? A jeśli tak, to jak często? Napisz proszę w komentarzach. Z góry dziękuję. Słówko mate to prawdziwa klasyka brytyjskiego slangu. Słówko to pochodzi ze staroangielszczyzny i oznacza tyle co kumpel, towarzysz czy partner. Dziś jest to jedno z najczęściej używanych słówek na brytyjskiej ulicy w odniesieniu właśnie do kumpla, towarzysza, partnera, ewentualnie kogokolwiek, z kim rozmawiamy w luźny sposób. Tak, wracając do poprzedniego przykładu, jak kelner przyniesie ci drinka, Śmiało możesz odpowiedzieć cheers, mate. Ewentualnie możesz go też spytać you alright, mate? I to znaczy tyle co jak się masz, wszystko w porządku, czyli zamiast how are you, how do you do? Ale z drugiej strony, jeśli ktoś do ciebie powie listen, mate i to z poważnym tonem w głosie, to już trzeba mieć się na baczności. Zatem mate to nie tylko koleżeństwo i luz, ale także sygnał, że trzeba uważać. A czy ty znasz słówko mate? A jeśli nie, to jakich słówek używasz właśnie na określenie kumpla, przyjaciela, towarzysza? Daj znać w komentarzach. Krótka przerwa. Jeśli podoba Ci się dzisiejsza lekcja, koniecznie daj mi znać w komentarzach. Nie zapomnij także o łapce w górę, jeśli uważasz dzisiejszy filmik za wartościowy. Ponadto pamiętaj, aby dać suba, jeśli jesteś u mnie po raz pierwszy, oraz włącz powiadomienia, jeśli masz ochotę na kolejne lekcje, takie jak dzisiejsza. Z góry dziękuję, a my jedziemy dalej. Słówko fancy to jedno z tych typowych brytyjskich słówek, które mają o wiele więcej znaczeń, niż nam się wydaje. Pochodzi ono od starofrancuskiego słowa fantaisie, które, jak dobrze się domyślasz, znaczy tyle co fantazja czy też wyobraźnia. We współczesnym brytyjskim języku fancy to przede wszystkim przymiotnik, który można przetłumaczyć jako luksusowy, ekskluzywny, ewentualnie odlotowy. I tak można powiedzieć, że jakiś samochód jest odlotowy, czyli fancy car, że ktoś ma odlotową chałupę, czyli fancy home, ewentualnie, że ta restauracja jest ekskluzywna, czyli fancy restaurant. Fancy to również rzeczownik, który w tym momencie oznacza zauroczenie. Ale fancy to również czasownik, który jest bardzo często używany w potocznym brytyjskim języku. Przykładowo, jeśli ktoś cię zapyta do you fancy a cup of tea, to oznacza to ni mniej, ni więcej tylko, czy masz ochotę na herbatę. Ale z drugiej strony, jeśli jakiś Brytyjczyk ci powie ooh, I really fancy that chick, to oznacza to, że ta cizia jemu się bardzo podoba. Zatem fancy to nie tylko określenie luksusu, to również słowo pełne brytyjskiego uroku i emocji. Jeśli jesteś zmęczony bądź zmęczona, możesz powiedzieć po prostu I'm tired. Natomiast czy wiesz, że Brytyjczycy mają jeszcze kilka innych określeń na opisanie stanu zmęczenia i to w dodatku o różnym stopniu intensywności? Zacznijmy od słówka weary, które oznacza zmęczenie zarówno fizyczne, jak i psychiczne. Można powiedzieć, że I'm weary of work, czyli jestem zmęczony pracą, ale również I'm weary of waiting, czyli jestem zmęczony czekaniem.
Kolejne słówko to exhausted, które oznacza skrajne zmęczenie fizyczne i psychiczne. Jeśli ktoś mówi I'm exhausted, to znaczy, że faktycznie jest już na wyczerpaniu i nie ma siły na nic więcej. Natomiast knackered to już typowe brytyjskie slangowe określenie, że ktoś nam zaraz wykorkuje. Jeśli Brytyjczyk po pracy mówi I'm knackered, to faktycznie jedzie już na oparach oparów i za chwilę padnie z nóg na przysłowiowy pysk. I na koniec stopniowanie. Najłagodniejsze z tych wszystkich słówek jest weary, które ma tak naprawdę bardziej wydźwięk melancholijny niż jakikolwiek zmęczeniowy. Słówko tired jest oczywiście najbardziej znane, ale również najbardziej z nich wszystkich neutralne. Kolejny stopień to exhausted, natomiast knackered to już jest absolutny hardcore, 10 na 10 i wyżej się nie da. To również najczęściej używane słówko w potocznym brytyjskim slangu. Słówko blimey to klasyczny brytyjski okrzyk zdziwienia lub też niedowierzania. Pochodzi z XIX wieku i jest skróconą wersją zdania God blind me, czyli Boże oślep mnie. Z czasem jednak jego znaczenie stało się coraz mniej religijne, a coraz bardziej potoczne. Jak go używać? To takie klasyczne wow z akcentem niedowierzania. Można przykładowo powiedzieć blimey, that's expensive, jeśli zobaczymy horrendalnie wysoki rachunek w restauracji, lub też blimey, that's unbelievable, jeśli ktoś nam opowie jakąś niewiarygodną historię. Czy Brytyjczycy używają blimey często? No może nie tak jak cheers czy mate, ale pojawia się to dość często, zwłaszcza w starszym pokoleniu i na filmach. A jeśli ty chcesz mówić jak Londyńczyk, blimey to zdecydowanie świetny wybór. I to by było na tyle. Jeśli nadal masz ochotę dowiedzieć się, czego cię nie nauczą w szkole, kliknij w link w rogu ekranu. Poza tym daj mi koniecznie znać w komentarzach, czy spodobała Ci się dzisiejsza lekcja, a także daj łapkę w górę, jeśli uważasz, że ten filmik był wartościowy. Poza tym daj suba, jeśli jesteś u mnie po raz pierwszy oraz włącz powiadomienia, jeśli masz ochotę na kolejną lekcję tego typu ze mną, a ja tymczasem pozdrawiam serdecznie, życzę Ci miłej nauki i do zobaczenia wkrótce. Cheers!